Wizytówkowe strony internetowe, które kiedyś były symbolem profesjonalizmu, dzisiaj całkowicie tracą swoją wartość. Właściciele firm często myślą i wychodzą z przekonania, że wystarczy zlecić wykonanie jakiejś zwykłej strony internetowej, a klienci sami zaczną się pojawiać. Niestety rzeczywistość jest całkowicie inna. Bez jasno określonego celu strona staje się niczym innym jak tylko wirtualną wizytówką, która nie przynosi absolutnie żadnych korzyści. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, dlaczego większość stron internetowych nie zarabia, zapraszam Cię do oglądania. Miałem ostatnio okazję rozmawiać z klientem, który znalazł się w trudnej sytuacji. Jego niedokończona strona internetowa wisiała w próżni, ponieważ poprzedni wykonawca wycofał się z projektu. Klient zwrócił się do nas z prośbą o dokończenie projektu i uruchomienie strony. Widząc niedokończoną stronę, którą wykonała inna agencja czy inny wykonawca, zdałem sobie sprawę, że bardzo wiele firm i tym samym stron internetowych ma duży problem. Podczas rozmowy z klientem zadałem mu kilka pytań. Chciałem wiedzieć, do kogo skierowana jest jego oferta, jak wygląda jego grupa docelowa, jego idealny klient, czy jakie działania marketingowe planuje prowadzić po uruchomieniu strony. Odpowiedzi były niepewne i niejasne. Okazało się, że poprzedni wykonawca strony nie zadał tych fundamentalnych pytań. Strona była projektowana na ślepo, bez zrozumienia potrzeb i oczekiwań odbiorców, czyli klientów. Większość osób niestety nie ma pojęcia, kto jest odbiorcą ich produktu czy ich usługi. Nie zastanawiają się, czego potrzebuje ich grupa docelowa, jak podejmuje decyzję zakupową, czy po prostu jak do nich dotrzeć, aby było to najskuteczniejsze. Strony są tworzone bez jakiejkolwiek strategii, a później firmy zastanawiają się, dlaczego nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. W dzisiejszych czasach strona internetowa musi być narzędziem marketingowym. Powinna ona prowadzić klienta przez wszystkie elementy procesu zakupu, od zainteresowania po podjęcie decyzji zakupowej. Musi być przygotowana pod konwersję, ponieważ inaczej staje się bezużyteczna. Dlatego właśnie strony, które nie są oparte na solidnej strategii marketingowej, są skazane na niepowodzenie. W dzisiejszych czasach, aby strona internetowa była skuteczna, musi być więcej niż wizytówką firmy. Musi być solidnym narzędziem marketingowym, które prowadzi klienta przez cały proces zakupu, odpowiadając na jego pytania i rozwiewając wszelkie wątpliwości. Absolutną podstawą jest zrozumienie grupy docelowej. Nie wystarczy mieć stronę internetową. Trzeba wiedzieć, kto jest jej odbiorcą, jakie ma potrzeby, jakie pytania może zadać i w jaki sposób podejmuje decyzję zakupową. Drugim z elementów jest podejście marketingowe. Strony wizytówkowe już nie działają. Strona musi być marketingowa, czyli tak jak już wspominałem, odpowiadać na wszystkie pytania i wątpliwości klienta i prowadzić go za rękę przez poszczególne etapy, aż do podjęcia decyzji zakupowej. Strona musi być spójną częścią strategii marketingowej. Trzecim elementem, o którym należy pamiętać, jest odpowiedni proces budowy strony. A sama budowa strony internetowej rozpoczyna się właśnie od zrozumienia potrzeb i oczekiwań klientów firmy. Następnie za pomocą wszelkich specjalistów od UX, UI, copywritingu czy web developerów tworzy się rozwiązanie, stronę internetową, która jest przygotowana pod wszystkie ewentualności. Strona nie ma być tylko ładna i technicznie poprawna, ale przygotowana pod doprowadzenie do konwersji. Strona musi być także zoptymalizowana pod kątem SEO, aby była przystosowana do dalszego pozycjonowania i dobrze prezentowała się w wyszukiwarkach. Nie jest to tylko element techniczny, ale bardzo ważną rolę odgrywają tutaj także treści, które muszą być dostosowane do potrzeb odbiorców, aby ich zaciekawiły, odpowiedziały na konkretne pytania, rozwiały wszelkie wątpliwości i zachęciły do przejścia do kolejnego kroku. Współpraca z agencją, która rozumie te zasady, jest absolutnie kluczowa. Nie chodzi tylko o stworzenie skutecznej strony, ale także o ciągłe wsparcie, optymalizację tej strony i stały rozwój, aby mieć pewność, że wszystko zawsze jest aktualne i odpowiednio dopasowane do potrzeb odbiorców. Firmy inwestują w strony internetowe, ale bardzo często jest to nietrafna inwestycja. Brak zrozumienia odbiorcy, brak strategii marketingowej i brak celu biznesowego zawartego na stronie bardzo często sprawia, że strony internetowe to tylko wirtualne wizytówki, które nie przynoszą firmie żadnych korzyści. Dzisiaj, aby strona przynosiła zyski, musi być zbudowana z myślą o konwersji. Jeżeli będzie narzędziem, które, tak jak już wspominałem, poprowadzi klienta przez cały proces zakupu, odpowie na jego potrzeby i oczekiwania, może być naprawdę bardzo skutecznym narzędziem w rękach przedsiębiorcy. Nie wystarczy zlecić stworzenie jakiejś tam strony. Trzeba poświęcić czas i pieniądze na zrozumienie swojej grupy docelowej, zrozumienie swojego odbiorcy, zaplanowanie odpowiedniej strategii i tylko i wyłącznie takie działania są w stanie dać efekt na samym końcu. Każdy przedsiębiorca powinien teraz zadać sobie pytanie, czy moja strona jest tylko wirtualną wizytówką, czy jednak wykorzystuję ją jako skuteczne narzędzie marketingowe i faktycznie dowozi mi to klientów. Odpowiedź na to pytanie może być kluczem do sukcesu w dalszym prowadzeniu biznesu. Na dziś to wszystko. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie interesujący i pomocny, serdecznie zapraszam Cię do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, subskrypcji na tym kanale, kliknij także dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi najnowszymi materiałami. Do usłyszenia już w kolejny czwartek o 18:00. Cześć!